Oto ta paczka, e, o której mówiłam na short. Tylko jedna osoba to zauważyła, mm, tego shorta na razie.
Na razie. Ty weź, bo nie widać, czy ty na kogo skierujesz.
E,
Ty,
dobra, więc tak, odpakujemy. Tylko tutaj najpierw taśmę.
ty to może ja tę kamerę potrzymam, daj.
E, przyniesiesz nożyczki? Maryś, e, karta.
No, czekaj, kamerę przy...
E, weź nożyczki przynieś.
Ty kamerę ci potrzymam.
Ja wolę odtrzymać, albo dobra. Zerwijmy po prostu tą taśmę, już nie trzeba. Zerwijmy tą taśmę, potrzymaj.
Daj.
Trzymaj, bo ja muszę zerwać tą taśmę. No weź mnie nie nagrywaj.
No nie nagrywam cię.
Dobra. Okej. Dobra. Mm, mamy y, tak ładnie paczkę. Y, okej.
Otwieramy ją, tylko patrz na kamerę, czy się paczka nagrywa, czy ten.
Mm.
Ty może ja ci będę trzymać cały czas.
Tutaj bym chyba będziemy musieli coś, nie wiem. Bo to, nie, nożyczki są chyba konieczne. Bo serio. Inaczej tego nie otworzymy.
Masz to nożyce akurat niedobre.
Jakby wybaczcie, że tym napisałam, że, że będzie w szorcie to odpakowywanie, ale no po prostu postanowiłam, że wtedy będziemy mieli więcej czasu.
No daj, ja ci będę trzymać cały czas.
Ale nie tak ten, ale nie tak, tylko tak.
No dobra.
Dobra, natniemy to po prostu, okej. Czekaj, tylko muszę to trzymać już.
Tylko żeby to ten... Może zatrzymamy i, będzie, i widzimy się z widzami, jak to otworzysz.
O, jest, jest.
To to zatrzymajmy, nie?
A nie, bo to tak, dobra. To tak jest.
Dobra, to robimy...
Daj.
Gabrysia, słyszysz?
Dobra. Mm, co?
Zatrzymujemy i potem jak otworzymy.
Dobra.
Dobra, więc widzowie, jak się...
Bo jeszcze jedna taśma została, więc spoko.
Więc jak się... Jak otworzymy, to ten, włączymy. Do zobaczenia. Dobra, dam, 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 otwieramy!
O Boże.
Aha, dobra.
No, ja tu mam, dobra. Mamy patyczek. To taki ładny. Ładny.
Wow, jaki twój aż chciałam ten.
Dobra. Tu mamy zyskanie do hobby horse'a.
Dużo to będzie.
Dużo. No.
Te, to będzie duży ten chłop.
O, mamy tutaj dużo do naszego hobby horse'a. Popatrzcie tutaj ten.
To jak ci zostanie, to wezmę do szalika.
Boże, jeszcze, jeszcze wata? Dobra. Mm. Co jest?
Zobaczcie, ale tej waty.
Co to jest? Jakaś instrukcja hobby horse.
O, to się przyda.
Poradnik wykonania. To jest z tego Club Horse Off. To jest chyba...
To na, to na szorcie, o na oko.
To jest na oko, na oko.
To na szorcie, to, to na szorcie przeczytasz, nie?
To jest na oko. To jest na oko. Taki materiał na oczy.
Patrzcie, na oko. No, na szorcie się, Gabrysia, przeczytasz.
Tutaj jest taka instrukcja hobby horse. Nie wiem, po co to dam.
No, jesteśmy początkujący, to nam się przyda.
Dobra. Dobra, teraz mamy e, piłeczkę, ale nie wiem po co.
To sobie ją wezmę.
Coś jest na pewno. Tu mamy taką karteczkę, jakiś paragon. I thank you napisane. To naklejka. Dobra.
Thank you się czyta.
E, tu co mamy?
Nie mam. Ale to jest ten pasek, flizelina jest. Ej, dobra. Flizelina chyba jest, nie wiem.
Jest, jest.
Znaczy jest. Ale miły ten pasek do tego widzę. Szkoda, że, szkoda, że nie można dotknąć.
Daj dotknę. Ty jak prawdziwy koń.
Normalnie takie miłe widzowie. Ja, szkoda, że nie możecie tego dotknąć. Jak macie hobby horse, to wiecie, jakie to jest miłe. I jak to pięknie jest. Dobra, tutaj mamy, widać, o Boże. Ej, to my mamy do wycięcia tylko.
Ty. No!
Ej, to, to, to super.
Ej, to czad.
Mamy usz. E, to, to, to chyba są usz, uszka. Cztery uszka.
No, uszko. No bo musisz połączyć i ten.
Dwa inne, ale dosyć duży ten hobby horse.
Albo musisz je połączyć, nie?
Dosyć duży będzie ten hobby horse.
Ty patrz, daj kija. Ej, to kija ci nie starczy.
Ej, duży będzie ten hobby horse, ale my nie mamy nożyczek do takiego, żeby duży.
Ej, to będzie duży ten. Duży hobby horse, a kij malutki. Ty tam już chyba.
I taka ładna folijka, serio, bardzo ładne. Nie wiem, kto to rysował, ale mega ładne tutaj, tutaj, to, to widzieć mega.
Czekaj, bo coś przez światło. To...
Możecie tego nie widzieć.
Czekajcie, zasłonię okno i ten. I za chwilę się...
No.